PKP Intercity informuje o wstrzymaniu ruchu pociągów na trasie Poznań-Wrocław, Poznań-Frankfurt nad Odrą, Poznań-Szczecin czy Rzepin-Poznań. Powodem są bardzo trudne warunki pogodowe związane z marznącym deszczem. Jak informuje Radosław Śledziński, rzecznik prasowy PKP, ze względu na trudne warunki zimowe występują zmiany w ruchu pociągów powodowane oblodzeniem sieci trakcyjnej. Obecnie wstrzymany jest ruch na linii Wrocław-Poznań między Starym Bojanowem a Czempiniem, a także między Wrześnią a Jarocinem oraz Bukiem a Zbąszynkiem. Pozostałe linie są przejezdne, jednak pociągi mogą doznawać opóźnień.
Pociąg Regio ze stacji Wrocław Główny do stacji Poznań Główny. Planowy przyjazd godzina 8:02 jest opóźniony około 100 minut. Za opóźnienie przepraszamy. Jednocześnie informujemy, że opóźnienie pociągu może ulec zmianie. Prosimy o zwracanie uwagi na komunikaty.
Podejmowane są wszelkie możliwe działania, aby jak najszybciej przywrócić rozkładową organizację ruchu. Pracują ekipy techniczne, dysponowano pociągi sieciowe. Bieżące informacje przekazywane są podróżnym w miarę możliwości na peronach oraz m.in. na portalu pasażera. Na leszczyńskim dworcu komunikaty dla pasażerów przekazywane są głosowo, zarówno na dworcu, jak i w oczekujących pociągach. Część pociągów została odwołana, w miarę możliwości podstawiana jest komunikacja zastępcza na trasie Leszno-Poznań.
W dniu dzisiejszym dla pociągu Kolei Wielkopolskich została podstawiona komunikacja zastępcza przed budynkiem dworca autobusowego. Za utrudnienia w podróży przepraszamy.